Z tej strony Viper. Dzisiaj przed nami kolejny test yy, pirotechniki z marketów. Mamy zestaw Mixer z Lidla, firma Pyroco. Szczerze mówiąc, to firma obija mi się tylko o uszy poprzez Lidl. Nigdzie jej no, nie znalazłem po prostu, żeby kupić od nich produkty. Yy, także wnioskuję po napisach tutaj, że jest to czeska firma. I za taki zestawik musimy zapłacić pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Patrząc na jego zawartość tutaj, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć małych rakiet, trzy średnie, cztery duże. Czyli wydaje mi się, że jest to nawet dosyć opłacalne. I sobie po prostu go otworzymy. Naprawdę duży ten zestaw, jest największy, jaki dotychczas testowałem. I mamy tak, żeby duże lochy. Cztery takie duże rakietki, które mają które mają dziewiętnaście przecinek osiem gram prochu, czyli prawie dwadzieścia gram. Takie posiadamy w zestawiku sobie cztery. Naprawdę są duże i dosyć ciężkie, także nie wiem, czy będą miały w ogóle siłę się wzbić wysoko w niebo. Mamy trzy średnie rakiety, które gramów prochu posiadają piętnaście przecinek sześć. I mamy e, sześć małych, najmniejszych z całego zestawu, które gramów prochu posiadają. Gdzie to tu jest napisane? O, i tu niespodzianka, osiemnaście przecinek osiem, a duża miała piętnaście przecinek sześć, czyli mniejsza jest po prostu bardziej uprochowiona od większej. I tutaj przytoczę wam jeden pan w internetach, na YouTubach, jak wpisałem sobie nazwę tego zestawu w YouTubach, e, po prostu skrytykował producentów za to, że jak otworzył sobie tą rakietę, to że jest taka sama jak ta. I tutaj tego pana zneguję. E, no po prostu widać, że się na pirotechnice chłop nie zna, e, gdyż jak można porównywać wielkość fajerwerka? To jest głupota. To jest głupota według mnie. Testowali, e, unboxowałem sobie przed chwilą, jeszcze nie nagrywałem, że tego z tych testów nagrywam zawsze na początku początki.
Taką mamy petardę sobie z, z tutaj właśnie yy, z Kauflandu zestawu i porównajmy ją, nie wiem, do Pikolaka albo do czegokolwiek innego. Do F P trzy. O, F P trzy ma trzy gramy prochu, to są cztery gramy prochu. Yy, większe jest też. I co? Panie kolego, który tutaj jest mocniejszy? Nie znasz się, to proszę się nie wypowiadać. Yy, zawsze warto spojrzeć na gramaturę, ale wiadomo, że to nie tylko to ma znaczenie, również jakość tego prochu. Nie będziemy się zgłębiać, tylko taka szybka korekta tego. Witam Was po cięciu, skończyło mi się miejsce na karcie. Skończyliśmy na motylku. Jak to się nazywa? Masar. Jakaś czeska nazwa. Trzymam kciuki za niego, że on będzie wybuchał. Mam, o, mamy kolejne tutaj jakoś tak dosyć ciężkie opakowanie. Mega petarda, dziesięć sztuk. Zobaczymy, czy to będzie coś ciekawego, czy nie bardzo. O, mamy takie petardki lątowe, tak to wygląda. Mega to to nie jest, ale to nic. Mm, gdzieś tu gramaturę mamy, czy nie mamy? E, takowe petardki, jedna posiada zero przecinek czterdzieści siedem grama prochu. Mamy kolejne, mamy dwa takie spore wulkaniki. Tak się prezentują. Etna się nazywają i mają dwadzieścia gramów jeden, także nie ma lipy. I ostatnie opakowanko. Pirat się nazywa, dwadzieścia sztuk w opakowaniu, ale czego? Moment. Folia mi stoi na drodze. Sypie się z niego strasznie. O, mamy takie małe petardki. Zielone. Które w proszku mają zero przecinek czternaście grama, jedna taka. Czyli coś mniej więcej wymiarów pikolaka. I z tyłu mamy rurkę do odpalania rakiet. Tutaj szacunek dla producenta, że pomyślał. I to by było z tego zestawu na tyle. Patrząc na niego, jestem w stanie stwierdzić, że był to dosyć opłacalny zakup. Mamy i do postrzelania, i, i mamy rakiet trochę, mamy dwa wulkany i motylka. Więc naprawdę to było według mnie opłacalne, ale czy to się potwierdzi, zapraszam Was do oglądania. Pirat z zestawu Pyroco Mixer dwadzieścia sztuk. Takie zielone petardki, zobaczymy. No, takie ala pikolaczki.
Dwa naraz. Nic nadzwyczajnego. I mega petarda, dziesięć sztuk. Wyglądem trochę mi przypomina eksplozywy czwórki. Ta już była z deko głośniejsza. Teraz przejdziemy sobie do testu na garnku. Ta mała na garneczku. Żaden cud. Teraz ta większa. Cofnij się może trochę. Chyba jakiś nie wypał. Ja sobie pozwolę to powtórzyć. No, tak sobie. Zapraszam was teraz do testu podwodnego. Petarda Pirat od Pyroco. Nie wypał. Spróbujemy sobie test powtórzyć. Trochę dłużej potrzymam w ręce. Teraz wybuchnie. Nie wiem, czy w ogóle to widzieliście, ale wybuchło. Teraz mega petarda. Idą prosto na dno. Spróbuję rzucić trochę płycie, może jakiś pysk mały będzie. Wulkan Etna Pyroco. Odpalaj. Średni. Kolejny drugi jest taki sam. Przynajmniej z etykiety.
Z efektu tak samo. Dość przyzwoity i długi efekt. Motyl masram. Nie nasram, tylko masram. O, również bez, bez szału myślałem, że wybuchnie, jednak nie.
Dajesz głowę.
Mała rakieta od Pyroco z taką rozbrykaną dziewoją. Odpalamy. Najpierw taka bardziej biała niż zielona. Fest. Naprawdę fest. Kolejna, teraz taka bardziej zielona niż biała. Tą tu. No. No, oszust.
Hehe, dwie naraz za jednym palnięciem. No powiedz, że to był majstersztyk.
Majstersztyk, ale teraz odpalaj po jednej. Teraz rozbrykana dziewoja. Czerwona. Teraz biała. Długo.
Ale na dworzu cały czas będziesz strzelać.
Ja, tak.
To na ile mogę wpaść?
Cicho. Mamy czerwoną średnią, niestety taki mały eksperyment. Ułamało nam się to od, od lądu i zostało tutaj kawałek, jest taka mała dziurka. No nie wiem, czy poleci, czy nie, dlatego no taki troszeczkę test, tudzież jakieś doświadczonko. Poleciała, ale trochę nisko.
Kurwa.
Rakieta średnia. Głośne, bardzo głośne.
To tak szybko szło na mnie.
Rakieta średnia, szary kolor, taki tutaj ala jakiś, nie wiem co to jest. Największa rakieta z zestawu, czerwona, zerwał się niestety wiatr.
Ale ono tak fajnie.
Z wiatrem? Cześć, witam Was już na podsumowaniu zestawu Mixer z Lidla. Zestaw wizualnie wyglądał na bardzo duży. Miał, no tak, elementów dosyć też sporo, ale po pierwsze elementy były po prostu duże. Mieliśmy duże pudełko petard i tutaj zaskoczenie, te petardy nawet były, nie miały niecałe pół grama prochu, ale nawet nadają się do postrzelania sobie. Mieliśmy takie małe petardy, bardziej typu pikolaki, troszeczkę większe od pikolaków z lądem, również tragedii nie było. Motyl jedynie, motyl długo leciał, ale nie wybuchł, liczyłem na to, że wybuchnie. I teraz dojdźmy do najważniejszego, do rakiet. Mieliśmy sześć małych bodajże, albo pięć, sześć chyba. Trzy średnie i cztery duże, tak to bodajże było. I co? I według mnie rozmiar tutaj nie miał żadnego znaczenia, gramatura się troszeczkę różniła, ale też właśnie zaskoczyło mnie to, że bardzo mała różnica jest pomiędzy nimi, a efekty były praktycznie bardzo podobne. Yy, objętościowo, widowiskowo były praktycznie takie same, czyli nie było tragedii. Zestaw naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył. Yy, I co? Co mogę Wam powiedzieć? Moja ocena dla tego zestawu, yy, oczywiście kosztował on niecałe sześćdziesiąt złotych, jedynie cena jest troszeczkę wysoka, yy, ale moja ocena dla tego zestawu to jest siódemeczka na dziesięć. Oczywiście nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, zostawić łapki w górę, dołączyć do mojej grupy na Facebooku, nadusić reflink, który znajdziesz w opisie i dzięki za obejrzenie, pozdrawiam, na razie.